Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę inny film, ponieważ e, chciałbym was o coś poprosić. W opisie filmu będziecie mieć link. Jest to link do zbiórki założonej przez fana Manchesteru United. Manchester United pomaga. I no, chciałbym to jakoś nagłośnić. Wy też jak y, macie jakieś możliwości, to udostępnijcie, gdzie się da. I no. I po prostu pomóżmy. Jakby się dało, to pomóżmy jak najbardziej. I co? No to chyba tyle. Yy, nie będę was prosił o, o żadne łapki, żadne subskrypcje, bo po prostu jest to film czysto informacyjny. Więc no. Siema, do następnego.